Przed Wami jest droga, wspólna podróż. Idźcie tą drogą w zbliżonym tempie, ramię przy ramieniu, patrząc w tym samym kierunku i obierając razem wspólny cel.
Olu, odkąd zaczęliśmy być razem, zyskałem rodzinę.
Michale, czuję się wybranką losu, będąc częścią Twojego życia, które od dziś będzie.
Które od dziś będzie naszym wspólnym życiem.
Razem możemy wszystko.
Ciężko mi znaleźć słowa, którymi mogłabym opisać, jak ważne i nieskończenie wielkie miejsce znalazłeś w moim sercu.
Przy Tobie
Sprawiasz, że jestem w pełni sobą. Obiecuję każdego dnia celebrować radość bycia z Tobą.
wiem, że zbudujemy razem kochający dom dla naszych dzieci, wnuków, otoczonych przyjaciółmi i rodziną.
Nigdy nie przestanę się z Tobą śmiać.
Obiecuję być Twoim najlepszym przyjacielem.
Niech to złączenie będzie symbolicznym podkreśleniem połączenia waszych natur, które odtąd będą się swobodnie uzupełniały i przenikały z każdym najmniejszym ziarenkiem upływającego czasu.
Ślubuję Ci dbać o Ciebie,
Wspierać Cię, kiedy będziesz potrzebowała mojego wsparcia
dzielić z Tobą smutki oraz radości
I kochać Ciebie bezwarunkowo.
i kochać Ciebie bezwarunkowo.
w podróży naszego wspólnego życia.
Naszego wspólnego życia.
Pamiętajcie, żeby znaleźć czas na bycie razem, z dala od gwaru, w ciszy. Znajdźcie swój własny język miłości.